Nie no, nie ukrywajmy ludzie, słuchajcie, przecież nasz wspaniały drugi człowiek bogaty na świecie, bo już był pierwszym, jest drugim, Elonek Musk też miał przeszczep włosów i ma to w piździe, tak? Dzisiaj na przykład ludzie odbierają Elona Muska, o, jaką ma fajną, bujną czuprynę. Miał przeszczep włosów, kurde, nie? Bez tego przeszczepu to pewnie by też wyglądał, wiecie o co chodzi, miałby jakieś tam wyłysienie plackowate, czy jakieś tam po prostu, wiecie, no. Miał po prostu chłop przeszczep. Mi też przydałby się przeszczep i też bym pewnie ładniejszy był, jakby miał przeszczep. I to, tak mówię, no, Elon Musk, milioner, miliarder, drugi w świecie, a też miał przeszczep, nie? Ale patrząc teraz na jego włosy, nikt sobie na przykład nie pomyśli sobie, że chłop miał przeszczep, tylko o jakie ma włosy, to pewnie tak od dziecka. No nie, no chłop miał przeszczep. No. A to, że ja się pokazuję, bo mam to w dupie, to kto będzie jak oceniał mnie ogólnie.